Zaraz zaczynam te zawody. Nie jest łatwo, nie jest łatwo.
No i witam wszystkich na kolejnych zawodach, w których wziąłem udział. piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak tym razem mi pójdą te zawody? Czy uda mi się pokonać znowu swoje rekordy osobiste, które miejsce zdobyłem? To już wszystko za chwilę. I właśnie zaczynamy pierwsze okrążenie. Wiadomo, są to okrążenia na razie rozgrzewkowe. Nie będą to najlepsze okrążenia, ale trzeba się dobrze rozgrzać, żeby potem dobrze atakować. Nie było mi ponad miesiąc czasu na tym torze. W tym czasie testowałem tor w Kielcach na E jeden gokart. Polecam obejrzeć sobie odcinek. A wracając do tematu, no nie wiedziałem w sumie, czego się spodziewać tego dnia, jak bardzo szybki jestem, czy uda mi się zrobić fajne czasy, ale jak tutaj w dalszej części filmu zobaczycie, myślę, że całkiem spoko mi szło. Przypomnę jeszcze zasady zawodów. Mamy trzy segmenty kwalifikacyjne Q jeden, Q dwa, Q trzy. Pod koniec zawodów czasy są sumowane i najszybszy czas wygrywa. Do tego każdy bolid jest dociążany do dziewięćdziesięciu kilogramów, tak żeby było sprawiedliwie. I do tego jeszcze co, co rundę kwalifikacyjną każdy zawodnik dostaje inny bolid, tak żeby też było sprawiedliwie. A wracając do mojej jazdy, no ta pierwsza runda no nie napawa zbyt dużym optymizmem. Nie jestem w stanie jakoś przekroczyć swoich rekordów osobistych w tej pierwszej rundzie. Niby dobre czasy, niby nie, ale no nie, na pewno nie pozwalają na to, żeby uzyskać dobry, dobre miejsce w tabeli. Ale jest też to dopiero początek przecież zawodów, więc nie ma co dramatyzować. Myślę, że się rozgrzeję.
Przejdziemy teraz sobie jeszcze to okrążenie numer trzy. Są to takie dla mnie okrążenia rozgrzewkowe, chociaż do siódmego okrążenia za dużo się nie zmieniło w czasach, na przemian czterdzieści siedem czterdzieści sześć. E, tak więc za niedługi momencik przetransportujemy się już do ósmego okrążenia, gdzie się zaczęło już coś poważniejszego dziać. No i trzy, dwa, jeden. I mamy ósme okrążenie. Jest to okrążenie, na którym zaczynam się zastanawiać, co mam zrobić, żeby pojechać lepiej. Pozostały już tylko cztery okrążenia do końca tej rundy, a moje czasy no nie są najlepsze i raczej mogę być jednym z ostatnich, więc muszę szybciutko coś wymyśleć. Do tego dochodzi już lekkie zmęczenie, bo to już jest końcówka rundy, więc presja jest jeszcze większa. No niestety, muszę coś wymyśleć, coś zrobić. Czy mi się jeszcze to uda zrobić na tych ostatnich okrążeniach? Zaraz się dowiemy. Jedyne co wiem, to zostały mi tylko już tylko trzy okrążenia, żeby uzyskać jak najlepszy czas. Spinam poślady, no i jadę po najlepszy czas rundy. Jedziemy dziewiąte okrążenie. Pierwszy sektor poszedł mi całkiem nieźle, chociaż to nie było mistrzostwo świata. Zbliżamy się do mojej ulubionej sekcji. Całkiem ładnie, płynnie. Jak tutaj to zejście wyjdzie. No dosyć agresywnie, szybciutko. I wjeżdżamy teraz na tą długą prostą. No i ten zakręt, który najwięcej problemów mi sprawia. Troszeczkę za szeroko wyjechałem, tu już troszeczkę straciłem prędkości. Ale cóż, jedziemy dalej. O, i widzę, że mamy rekord yy, sektora trzeciego, trzynaście czterysta osiemdziesiąt. Całkiem fajnie. No i chyba tylko tyle będę mógł wyciągnąć z tego okrążenia. Jaki czas, jaki czas? czterdzieści sześć zero dziewięćdziesiąt trzy. No na razie najlepszy czas yy, pierwszej rundy. Ale jedziemy jeszcze teraz dziesiąte okrążenie. Widzę, że kolejny atak jeszcze na poprawę czasu. Czy mi się uda? Rekord w pierwszym sektorze. Bardzo ładnie przejechana sekcja. I rekord w drugim sektorze. Super. I udało mi się pojechać całkiem fajnie te zakręty, do których się właśnie zbliżamy. Ale widzę, że przede mną jest dwójka wolniejszych zawodników i coś czuję, że ten trzeci sektor już no nie będzie udany. Będzie blisko do poprawy, ale niestety się nie uda. Jedna dziesiąta będzie wolniej. No cóż, myślę, że całkiem nieźle udało mi się w ostatnich okrążeniach zrobić dobry czas. Zapraszam do Q dwa.
No i zaczynamy Q dwa. No, zaczynamy od okrążenia szóstego. Pierwszych pięć okrążeń było systematycznie poprawianych czasowo. E, a teraz jedziemy na szóstym okrążeniu. Jadę za jednym zawodnikiem, który od kilku okrążeń niestety nie daje się wyprzedzić. Dużo przez to tracę, ale nie ma co patrzeć na te problemy za bardzo. Trzeba zacisnąć zęby, jechać, próbować wyprzedzić i uzyskać jak najlepszy czas. Tutaj no niestety znowu, tu cały czas takie blokowania, blokowania, sędziowie tego nie widzieli, nie machali flagami, wiadomo, ciężko jest ogarnąć tyle, tylu zawodników. No tutaj trochę miałem jednak troszeczkę pretensji do tego zawodnika, który w ogóle nie pilnuje swoich tyłów. Niestety przez niego bardzo dużo straciłem. Ale jedziemy okrążenie teraz siódme, gdzie uzyskałem naprawdę bardzo mocny czas. E, rekord e, osobisty i najlepszy czas drugiej rundy. Tak więc nawet zawodnik, który mi przeszkadza przede mną, być może miał dobre tempo. Jechałem na jego zderzaku tylnym, więc całkiem nieźle, jeszcze nie było takiej wielkiej tragedii. I mamy nawet rekord w sektorze numer dwa. Ale tutaj było widać, że dużo straciłem, mógłbym pojechać o wiele, wiele szybciej, ale niestety mnie zablokował. No i teraz sędzia za, z, zareagował, pomachał niebieską flagą i mogę jechać dalej. Ale sporo tu straciłem. Myślę, że mogłem mieć o wiele lepszy czas, blisko czterdziestu czterech sekund. No niestety, trudno, jest jak jest. No i mamy potwierdzenie, rekord osobisty czterdzieści pięć pięćset siedemdziesiąt osiem tysięcznych. Bardzo fajnie. No dobra, teraz jedziemy kolejne okrążenie numer osiem. Tutaj mamy wolniejszych zawodników, jedną zawodniczkę, która była chyba najwolniejsza na zawodach, ale fajnie, że była. Nie przeszkadzała mi w ogóle, bardzo ładnie da-, dawała się wyprzedzić. Nie to co ci inni zawodnicy, co zawsze koncenę jakby jechali w wyścig. Tutaj bardzo fajny zakręt, ojej, naprawdę bardzo fajnie mi się to poszło. Przede mną kolejny zawodnik, który też będzie mi sprawiał sporo problemów. Mamy rekord sektora trzeciego, fajnie. Chociaż tutaj nie będzie za dobrego czasu, bo czterdzieści sześć zero trzydzieści pięć. E, całkiem niezły czas nawet. Okrążenie numer dziewięć. No tutaj już całkiem spoko, będzie troszeczkę lepszy niż poprzedni. No i tak jak mówię, jedzie ten zawodnik przede mną. Na razie mi jeszcze nie przeszkadza, ale dość szybko się do niego zbliżam. Jedzie też całkiem spoko tempo, ale no niestety to brak tego pilnowania tyłu. No tutaj już mam takie momenty, gdzie blisko jego podjeżdżam, blisko jego zderzaka, on nawet jakby nie, mnie w ogóle nie widział nawet. Go stukałem kilka razy podczas tych okrążeń. O nic, ślepo. Oczywiście sędziowie też nic nie widzieli, szkoda.
Mocno irytujące sytuacje przez tego gościa mam. Przez to zaraz popełnił jeden mały błąd. No niestety. Staram się jakoś gdzieś wyprzedzić, ale trzyma się mocno tych stref wewnętrznych. Nie jestem w stanie go wyprzedzić. I mnie blokuje. Może jechał wyścig, nie wiem. Rekord pierwszego sektora, okrążenie numer dziesięć. Coraz bliżej końca drugiej rundy. Niestety nie jestem tu w stanie bardziej się rozpędzić, bo ten no, zawodnik przede mną, no niestety uparcie jedzie. Swój wyścig oczywiście. No ale tutaj jak, jako ja zawsze staram się jednak zacisnąć zęby, jechać i będę tutaj szukał teraz luki, gdzie popełni jakiś błąd. Postanowiłem trzymać się tego zawodnika jak najbliżej i wyczekiwać, jak popełni jeden mały błąd i wtedy będę mógł się wcisnąć. Postaram się do niego zbliżyć. Okrążenie numer jedenaście. I rekord w drugim sektorze, fajnie. Tutaj ja wiem, że mógłbym szybciej pojechać, niestety. Jak widzicie, trzymam się bardzo, bardzo blisko tego zawodnika. Przy samej dupie. Tutaj go stukam. O nic, ślepo, nic, zero, przecież o. Wyścig jedzie, wyścig jedzie. No ale tutaj wiem, o i tutaj nic innego już nie mogłem zrobić. Musiałem agresywnie wjechać. Znalazłem malutką lukę. No i niestety, jak sędziowie nie reagują, zawodnik nie reaguje, to trzeba sobie jakoś radzić. No i nic tutaj już nie zrobię, no bo to jest ostatnie okrążenie. Czasu już nie poprawię. Jedynie tylko na pocieszenie ten rekord sektora numer dwa, niestety. Myślę, że runda całkiem udana, rekord osobisty zrobiony. A was zapraszam na Q trzy. No i rozpoczęliśmy Q trzy. Mocnym akcentem, bo rekordem w pierwszym sektorze. Po dwóch rundach znajduję się na dwudziestym siódmym miejscu z niewielką stratą do kolejnego zawodnika, więc jeszcze w tej rundzie postaram się zaatakować, poprawić swój czas, żeby chociażby obronić swoje miejsce, ale będę się starał również wskoczyć troszeczkę wyżej w tabeli. Chociaż im wyżej, tym już trudniej, bo tamte czasy już są już dosyć, dosyć mocne.
Również już zmęczenie czuję dość mocno po tych dwudziestu dwóch okrążeniach. Ale co zrobić? No trzeba jechać. No zawody to zawody. Trzeba wycisnąć z siebie jak najwięcej. No i pierwsze okrążenie z takim średnim czasem w sumie, no bo już robiłem lepsze tego dnia, no ale no mówię, to zmęczenie już robi swoje. Drugie okrążenie również będzie takie średniawe, podobne do tego pierwszego, dwie dziesiąte tylko szybciej. Tutaj za dużo się nie dzieje, jadę sobie samotnie, nikt za mną, nikt przede mną. Bolid całkiem spoko, numer dziesięć, ale no coś już do końca nie szło, nie czułem już tego do końca tempa. Myślę, że po prostu już byłem troszeczkę wypompowany. Tutaj strasznie to okrążenie poszło, ojejku, strasznie, strasznie. No cóż, bywa i tak. Na tych zawodach jechałem w trzeciej grupie, więc znam już wyniki dwóch pierwszych, najmocniejszych grup. Artur Pel, yy, najlepszy czas po trzech przejazdach. Jakub Lubnauer ze stratą niecałych trzech dziesiątych sekundy do Artura. Na trzecim miejscu Piotr Kapusta ze stratą trzystu siedemdziesięciu czterech tysięcznych do Artura. Na czwartym miejscu Jakub Kiwalski ze stratą czterystu osiemdziesięciu jeden tysięcznych do Artura. Na piątym miejscu Filip Pasula ze stratą czterystu osiemdziesięciu siedmiu tysięcznych do Artura. I Max Klonowski na szóstym miejscu, e, pięćset osiemdziesiąt jeden tysięcznych straty do Artura. A reszta miejsc już strata wynosi od sekundy do ponad sekundy do Artura. Pełna tabela wyników zostanie ukazana na koniec zawodów. A teraz idziemy do okrążeniu numer cztery, najlepsze okrążenie trzeciej rundy. Czy uda mi się uzyskać dobry czas, pozwalający na przeskoczenie w tabeli czasu? Zobaczymy. Zobaczymy, jak ta sekcja mi wyjdzie. Całkiem spoko, ale troszeczkę zachowawczo pojechałem. Nie tak agresywnie jak poprzednie. Tutaj znów za szeroko troszeczkę. No, widać, nie ma rekordu w sektorze, ani jednym, ani drugim. Czyli świadczy o tym, że wcale nie będzie jakieś super ekstra okrążenie. Tutaj, kurka, tak dziwnie wjechałem w ten zakręt. Ale całkiem szybko. W trzecim sektorze również nie ma rekordu, więc nie spodziewam się jakoś zajebistego czasu. Ale zaraz zobaczymy, na ile mnie stać na tej trzeciej rundzie. czterdzieści pięć siedemset sześćdziesiąt sześć tysięcznych. No, nie najlepszy, nie najgorszy. Czy mi to pozwoli przeskoczyć? Czy pozwoli to też obronić miejsce? Zobaczymy. Teraz idziemy okrążenie numer pięć, które chyba było jedno z najsłabszych trzeciej rundy. Nie wiem czemu. A, już wiem dlaczego. No niestety, musiałem dać się wyprzedzić. Ale ja chociaż pilnuję tyłów, nikt nie musi mi machać flagami. Bo to nie jest wyścig, tylko time attack, jakby kwalifikacje. Trzeba pozwalać szybszym zawodnikom wyprzedzić się. Mimo że ja będę miał stratę okrążenie, trudno.
No cóż, trzeba się wziąć jeszcze w garść. Może się uda jakiś fajny czas zrobić. Przed nami szóste okrążenie tych zawodów i ostatnie tego, tej relacji, ponieważ trzeba troszeczkę skrócić tą relację, bo nikt by tego nie oglądał w całości, za długo by to trwało. Ha, tutaj dobra sytuacja. Gościu, który mnie dopiero co wyprzedził, był szybszy, teraz ja go wyprzedziłem i jestem teraz ja szybszy znowu. No dziwna sytuacja, dziwna. Podsumowując zawody, o, rekord w drugim sektorze. E, wracając do tematu, podsumowując zawody, jestem z nich bardzo zadowolony. Były to moje najmocniejsze zawody do tej pory. E, fajne czasy, rekord osobisty, sporo rekordów sektorów. O, jeszcze w kolejnym sektorze, czyli fajne, całkiem mocne będzie tempo na tym okrążeniu. Do tego było sporo fajnej walki, tak więc satysfakcja z tych zawodów jest. Dzięki za oglądanie i zapraszam do obejrzenia tabeli wyników.